że bez oddechu i cyrkulacji tlenu powietrza w organizmie nie jesteśmy w stanie funkcjonować, żyć i być zdrowi. Maseczki zaciśnięte tak mocno, w jaki sposób wszyscy tutaj afiszują, żeby to robić, są potwornie niezdrowe. Jakby się ktoś chciał ze mną kłócić na ten temat, bardzo się chętnie pokłócę, nie ma problemu. Natomiast można się udusić, można spowodować, że będzie większa wilgoć w oskrzelach, to wywoła kaszel. Nie ma prawidłowej cyrkulacji powietrza. Jak wdychamy powietrze do organizmu przez nos, to wdychamy świeże powietrze, a organizm przy wydechu oddaje wszystko, czego już nie potrzebuje. Czyli jeżeli mamy zamknięte usta i nos, cyrkulacji powietrza świeżego nie ma i właściwie wdychamy własne spaliny. Trochę można sobie tak to wyobrazić. Bardzo jest ważne to, że jeśli na razie jeszcze trzeba zasłaniać usta i nos, żebyście pamiętali o tym, że kiedy tylko możecie, zostawiajcie przestrzeń dla oddechu. Dlatego, że jeśli już w tej chwili przez to, że mieliśmy zabronione ruszać się i spacerować, to krążenie krwi jest gorsze w organizmie, przez co może być komuś zimniej i przede wszystkim spada odporność. No bo krążenie krwi jest również jedną z podstawowych funkcji życiowych dla nas. Więc jeżeli mamy ograniczony ruch, czyli krew krąży wolniej, czyli mamy często niedokrwienie, mogą nam marznąć stopy, nawet w takie ciepłe dni, i do tego nie mamy czystej cyrkulacji powietrza i w ogóle nasze ciało może wiotczeć wtedy, no to automatycznie spada odporność. No to jest dokładnie odwrotnie do tego, o co niby cały świat w tej chwili walczy, czyli o to zdrowie. Wszystko, co nam narzucają globaliści, jest dokładnie niezdrowe. Albo ktoś tego nie przemyślał, albo jest to po prostu pułapka, albo pamiętajcie po prostu, żeby zachować rozsądek i żebyście pamiętali o tym, że my potrzebujemy jako ludzie, jako istoty żywe cyrkulacji krwi i powietrza. Do tego jest potrzebny ruch, głęboki wdech, głęboki wydech. Jeżeli Wam się udaje pójść do lasu, zdejmijcie maseczki, po prostu wdychajcie i oddychajcie. Jeżeli jesteście w miejscu, gdzie jest dużo ludzi i ktoś może być przeziębiony, naturalnie. Ja jak latam do Azji od 12 lat, to bardzo często tam ludzie mieli maseczkę, ja się z tym spotkałam już wiele lat temu. Ale ludzie, którzy noszą maseczki, to są ci, którzy są przeziębieni, a muszą przemieścić się przez miejsca publiczne, czyli sklep, lotnisko, miejsce pracy. To po to, żeby nie zarazić innych, zasłaniają usta. Natomiast jeśli ktoś jest zdrowy i czuje się dobrze, Zawsze każdy z nas ma bakterie i nosi różne wirusy. One mogą być zupełnie nieaktywne i najważniejsze jest to, żeby cały czas budować odporność. I tą odporność budujemy poza wszystkimi rzeczami, o których wcześniej mówiłam, budujemy ją właśnie w taki sposób, że jest potrzebny ruch i jest potrzebne świeże powietrze. Ok, więc nie dajcie się zwariować, ruszajcie się jak najwięcej, choćby trzeba było 10 razy zapomnieć rzeczy z parku albo ze sklepu, to trzeba po prostu chodzić jak najwięcej, pić dużo wody, żeby filtrować organizm. I ten wdech i wydech jest bardzo ważny. Bardzo, bardzo, bardzo ważny. Wietrzcie sobie cały czas pomieszczenie, w którym się